Gra, tak?
Z tobą też fajnie się gra, ja mówię o nich, a nie o tobie.
Super.
Daniel, ban na milion lat.
Peter, z nim dość długo też nie grałem.
Z Danielem?
No.
No bo Daniel miał bana na granie ze mną, bo mnie zdenerwował.
No ja...
Mogę przeknąć to swoje słowo?
Antek prosił, żeby nie przeklinać.
No nie.
Ale może przeknąć, może przeknąć.
Się wkurwił, jak nie reszta.
Tak. No bo wiesz, bo takie, zresztą dzisiaj jest powtórka z rozrywki, bo Daniel się umawia, bo to jest mój kolega IRL, nie?
No.
I się umawia, ej, gramy wtedy i wtedy, a potem, no a ja go zapraszałem, a nie dołączał, nie?
No czekał dość długo. Widziałem.
A to tymczasem... A to tymczasem...
No to jak ja go zapraszałem 3 czy 4 razy, a miał grać, no to przyjmujesz zaproszenie i grasz, tak? A on coś pajacował, no to...
A to tym... A to... No za ile losowanie u moderatora?
Ja mam rywalizację z Pawłem.
To nie będzie losowanie, tylko wybór konsylium, gdzie będzie kilka osób z moich znajomych, którzy są
W ogóle wiesz co?
pierwszymi takimi.
Znacia.
Najlepiej to opłaca się zrobić taką ankietę, gdzie twoi znajomi będą głosować.
Bardzo możliwe.
Na przykład, że...
Możliwe, że tak zrobię właśnie.
No, że wystawić ankietę, no i dodasz imiona twoich widzów, którzy najczęściej wpadają na live'a. Ja to bardzo częściej wpadam na live'y, nie?
Mhm. Tak.
Albo widowni jest to.
Chyba od tamtego sezonu nie ma jednego live'a, którego nie mam. W którym nie jestem.
Dobrze.
Jak to wziął?
Czyli jest muzyka, nie był skąd zrobił
Nie no, nie mam nic przeciwko.
No nie.
kółko.
Jeden tam chłop zginął.
Dostał za 7 dych.
Muszę do...
Pomóż, Peter!
No muszę do was lecieć.
Ile?
Peter, Peter, Peter jest najlepszy. Peter, Peter, on jest najlepszy youtuber.
Peter, lecę do ciebie.
Peter, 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 Peter to najlepszy. Jest youtuberem, Peter najlepszy.
O!
Weź go! Strzel go stąd.
Kurde, bo ja dostaję z różnych stron. Muszę uciekać.
A ja to co? A to tymczasem Oho, no moja mama się dowiedziała z raka.
Ja... Co?
Ja pierdzielę, ale jestem głupi.
Co?
Zostaw aptekę, ja już nie pójdę.
To znaczy od razu ci powiem, że jeśli to był żart, to bardzo nieudany, bo z takich rzeczy nie wolno żartować, Antek, wiesz?
No bardzo głupi żart.
A wiesz, że ja mam naprawdę.
Peter, ja ich odradzam. Na spokojnie. Do strefki.
Pedro, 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 Pedro.
No to ziom, no to idź do mamy.
Jak mu został medalion, to mamy dwa medaliony.
To jest przecież coś okropnego.
Peter, Peter, Peter jest najlepszy.
Ziom.
Został mu medalion, mamy dwa medaliony.
Mamę idź pocieszać. Jak wyjdziesz, to nawet nie będę zły.
Ej.
Nie wiesz tego.
Ej, ja na 10...
Kobra nie wie.
Jak ja pokażę na 10 tysięcy twarz, to wiecie, co ja robię?
Antek! Nie ignoruj mnie.
Co? Aha, sorry. Nie dosłyszałem. Peter? O kurde, co tu się stało?
Dwóch leży.
Dwa stąd. U.
Obserwuję.
Teraz.
Dobra.
Dawaj. Kobra, dawaj.
Kurde, ten... O, on jest obity. Ostatni. Dobrze.
Oddasz mi ten, kobra medalion, jak mnie odrodzicie.
No. Lecymy, lecymy.
Dawajcie mi po mnie szybko.
I tak jak mówię, możemy pewnie Kacper, zapraszam.
Ja?
Jeden leży.
A już nie potrzebuję, bo już mam.
Widać?
Tak.
Ale jest tylko jeden medalik. To jest po prostu bóg, że się wyświetla, że są dwa, wiesz?
Tak? O, dziękuję. Ja wiem, że ten lolek... Nie, nie potrzebuję, bo już mam full.
Ale jeśli tylko będziesz miał ochotę, to zapraszam.
A to jest dzisiaj, a niedziela. Ej, ja doczytałem na 9:00.
O kur... Jeden leży. Kurde.
Oj.
Jeden leży.
Tak, jeden leży, dwóch krak.
O, o.
Kobra. Chodź tu. Drzewo mają do ciebie, dawaj.
Drugi leży.
Pod drzewo, dawaj. To ja chcę koronę. Szybko.
Leży.
Jak mnie wystraszyli.
Oj, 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 tam cię podnieśli. Wycofuję się do was. Ten, kto ma tego bota, powiecie mu, żeby mnie podniósł? Dziękuję. Z boku.
Nie.
Dasz, ajajaj. Fuck.
Co?
Spoko.
Rzuć mnie, rzuć mnie.
Kończ.
A koledzy grają next?
Dobrze.
Mogę ich się zapytać, pewnie.
Dlaczego płaczesz?
A jeśli będziesz miał ochotę zagrać ze mną, to jutro koło 20 zapraszam.
Od razu tu. Plecy.
Macie pytanie od
Typów macie?
No.
czatu, czy wy będziecie jeszcze grać?
Nie.
A Antek, ty?
Ja tak. Ja tak, bo ja mam...
Ale kiedy?
Ty grasz.
Ja wolne.
Dzisiaj.
Dzisiaj niestety nie.
Już kończysz, ok? Czyli ty, Mikołaj, grasz, a masz ochotę tutaj dobrać kolegę jednego?
Zależy.
Odpaliło mi się snajperkowo.
O, wow, wow, wow.
No.
Dokładnie, tak jak twój tata. Dawaj ich, dawaj ich. Ty.
Jak przyszło, to nie Discordzie, to na razie nie biorę.
Uważaj.
Aha.
Panowie.
Uuu, wow, wow, uuu.
Uła.
No.
Uuu, dostał.
Kobra tam ich ciśnie.
Asysta?
Mnie, ale na Discordzie mnie zaprosiłeś? Bo mnie nic nie przyszło niestety.
Popatrz.
Ale to za chwilkę poszukam.
Siema.
O, dziękuję. <laughs> Nice.
Ale patrz, patrz, patrz.
Too easy.
To na razie.
Brawo.